Przed nami Morden Centennial, odmiana kanadyjska. Jest to róża krzaczasta, która potrafi zakwitnąć dwoma lub nawet trzema falami kwiatów. Kwiaty średniej wielkości, zebrane w bogate, duże grona. Krzew szybko zawiązuje duże, okrągłe owoce, które z czasem zmieniają kolor na ciemnoczerwony. Dlatego o ile jesienią jest to wskazane i nie ma potrzeby ogławiania, tak w sezonie przycinanie przekwitniętych kwiatostanów róż jednak bardzo, bardzo zalecane. To daje nam powtórne mega kwitnienie, a dodatkowo krzew pięknie nam się zagęszcza. Co ważne, jest to odmiana o sztywnych pędach, dużym wigorze, no i to, co mają wszystkie Kanadyjki, tą wielką zaletę w naszym klimacie, czyli wysoką mrozoodporność. No i dodatkowo lekki zapach oraz fajny, ciemnoróżowy kwiat.